Dzień dobry, dzień dobry, kochani. <clears throat> Dziś mamy 8 marca, a tytuł naszej refleksji to dorosłość. Dzisiaj celebruję swoją dorosłość. Cieszę się, że dorastam, wracam do zdrowia i zaczynam czerpać satysfakcję z bycia dorosłą. Odzyskać dorosłe ja i przydzielić mu aktywny, ale zarazem elastyczny głos w wewnętrznym dialogu, jaki ze sobą prowadzę. Oto jeden ze sposobów na zaprzyjaźnienie się ze sobą. Ten głos pomaga mi postępować odpowiedzialnie wobec siebie i innych. Wykorzystam swoje dorosłe ja, zapytam go, czy na pewno moje oczekiwania przystają do rzeczywistości. Wykorzystam dorosłe ja, by wybierać to, co najlepiej służy moim interesom. Wybiegać myślą naprzód i rewidować logiczne konsekwencje swoich poczynań. Wcześniej myślałam, że osiągnięcie dorosłości jest równoznaczne z utratą miłości i wsparcia najbliższych. Dawałam temu wyraz swoim zachowaniem. Byłam dziecinna, zależna, niedojrzała. Dzisiaj oświadczam, że bez względu na to, ile mam lat, jestem kochana. Będę więc celebrowała swoją dorosłość. Będę się kierowała dojrzałą mądrością. Ojku, cudowne. Kochani, odpowiedzialność, troska, niczego nie tracimy w byciu dorosłym, wręcz zyskujemy. Możemy celebrować naszą dorosłość. Możemy korzystać pełnymi garściami, tylko mądrze. Mądrze postępować, bo jeżeli postępujemy tak jak wcześniej i skutki nam nie odpowiadały, także postępujmy teraz inaczej. I celebrujmy naszą dorosłość, nasze życie jest cudowne, także życzę Wam cudownego dnia. Pogody ducha oczywiście, co najważniejsze, dużo uśmiechu i kochani, do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję mocno. Pa, pa.